Myśmy nie skręcili z naszej drogi. Takie, jakie ideały mieliśmy, dalej próbujemy w związku wprowadzać. Ale słuchajcie, jeszcze tak serio, bardzo serio na temat historii. Mamy niekwestionowane co najmniej dwa autorytety, których słowa głęboko nam zapadały w serca. Księdza kardynała Wyszyńskiego i Jana Pawła II. Ja dam jeden cytat związany z historią. Naród, który nie zna swojej historii, jest narodem ginącym. I jeżeli ten rząd wprowadza to celowo, to być może należy go podać do najwyższych sądów o to, że chce zniszczyć nasz naród. Tak nie może być. My jesteśmy z tamtymi, którzy głodują w naszym imieniu. I powiedzmy im, że z wami jest cała solidarność. Solidarność!